Jaką ocenę wystawiłaby Pani firmie Lun Fix od 1 do 5?
Wystawiłabym 5. Od samego początku złożenia zamówienia, przez obsługę tego zamówienia, dostawę. Więc wszystko było w porządku, wystawiam 5.
Na piątkę, oczywiście. Na 5. Szybko i obsługa, zarówno telefoniczna oczywiście, i potem panowie, ekipa, która przyjechała tutaj, trzech chyba panów było, czy czterech, już nie pamiętam. Dwóch nawet było.
Panów było, bardzo szybko to robili.
Dwóch. Tak, bo to dużo tego, prawda, jak to poliwęglan się nazywa, prawda? Tego poliwęglanu dosyć sporo było, także oni zręcznie to wszystko zrobili bardzo szybko.
Podziwialiśmy to, jak oni to przycinali, montowali.
I jesteśmy bardzo zadowoleni.
Pełna satysfakcja. I doradztwa.
No chyba na 5, bo jesteśmy
Piątkę.
Na piątkę, tak, wspaniale.
zadowoleni. Nie powiem, bo w internecie szukaliśmy, ale no jaki sens gdzieś tam szukać, jak na miejscu jest.
Nie, i to można zobaczyć, co niektórzy mówią, że aj, bo otwory to tam nie pasują.
No.
Mi jakoś tam wszystko pasowało, mocowania pasowały, tylko trzeba myśleć. Po prostu trzeba myśleć nawet te poprzeczki, które się przykręca, czy śruby. Najpierw sobie trzeba porozkładać, uporządkować to wszystko, nie tak, że z paczki wysypuję, a tu śruba nie pasuje, bo ta śruba jest od czegoś innego. No i wtedy tak logicznie trzeba podchodzić do tematu.
Zdecydowanie 5. Trwałość, wysoka jakość, łatwość złożenia, no i szklarnia wszystkie wymagania spełnia nasze.